Ok, witam was wszystkich, tutaj Hudson w kolejnym gameplayu Call of Duty Black Ops dwa. Tym razem jesteśmy na mapce Nuketown dwa tysiące dwadzieścia pięć. W mojej ręce, jak widzicie, Remington i to był pierwszy mecz, w którym wziąłem shotguna, bo jakoś nie byłem przekonany, wiecie, jednak Remingtony, jakieś Wixy, pamiętałem shotguny z M W trzy. Nie spodziewałem się, że będzie to w ogóle fajne i spoko, bo tam się ciężko grało shotgunami. I to niestety każdy wam powie, że było ciężko. Ale w Call of Duty Black Ops dwa jest to tak zarąbiście zrobione, że feeling shotguna, przynajmniej tego Remingtona, jest wręcz nieziemski. Po prostu za każdym razem, kiedy zabijecie kolesia, to jest wow. To jest taka moc. Wynik może nie będzie jakiś nadzwyczajny, ale tutaj chciałem też pokazać głównie shotguna, bo to jest jedyny mecz, gdzie ten shotgun wyszedł mi jakoś mocniej. A poza tym Nuketown i w ogóle i nie miałem na razie gameplayu innego. Sorry. Jeżeli chodzi o shotguny, jak najlepiej strzelać? Wydaje mi się, że najlepiej przed samym strzałem przycelować. Wtedy mamy większą szansę na zabicie przeciwnika i to się zazwyczaj sprawdza. Co jeszcze? Co jeszcze, moi drodzy? Zasięg. Zasięg shotguna nie jest tak jak w M W trzy, że potraficie zabić kogoś, dajmy na to przykład, strikerem, który stoi na jednym końcu mapy, że dostajecie hitmarkery. Tutaj tak nie jest. Tutaj musicie mieć daną odległość. Jest to średnia odległość, gdzie dostajecie hitmarkery, jest to bliska odległość, gdzie zabijacie. I to według mnie jest po prostu świetna rzecz, którą zrobili. To trzeba przyznać, że Treyarch się przygotował, bo nie zrobił z koda klona M W trzy, gdzie shotguny były do dupy. Powiem, że były do dupy, bo były do dupy. Tylko zrobili porządne shotguny i za to naprawdę jestem... Są, są gratki dla tej, dla tej firmy. No a tu oczywiście na Nuketown są i tacy ludzie. Co do shotgunów, mam jeszcze odblokowanego K S G, z tego co się, z tego co pamiętam. Jest on kilkustrzałowy i jakoś mi nie pasuje, wolę te pump action tak zwane. Są według mnie bardziej sukcesywne i śmieszniejsze, jak podbiegacie do gościa, przycelowujecie strzał. To jest według mnie coś dobrego. Ale jeszcze czekam na odblokowanie kolejnych i to kolejnych shotgunów. Pozostaje mi jeszcze dwa. I z tego co wiem, to jeden z nich będzie... A tutaj byłeś, gościu. O. I jeden z nich to będzie chyba też taki pump action.
I naprawdę, ludziska, jeżeli nie graliście jeszcze shotgunem w M W trzy, w Black Opsie, to grajcie, grajcie i jeszcze raz grajcie. Ja wam osobiście z mojego doświadczenia powiem tak, ja takiego shotguna nie pamiętam z żadnej innej części Call of Duty. Nie pamiętam po prostu takiego feelingu tej broni. Żebym wszedł, żebym czuł się pewnie na bliską odległość. <coughs> Czasami oczywiście się trafi jakiś hitmarker z dupy. No ale wiadomo, to jest tylko gra. Nic z tym nie zrobicie tak naprawdę. Ale i tak feeling jest niesamowity. Nie wiem, może ja po prostu jestem jakiś... Nie wiem... Mm, szukam słowa, słowa mi zabrakło. Ja jestem po prostu za bardzo taki podniecony tym, tą, tą częścią, bo, bo jest naprawdę świetna i wszystko mi się w niej podoba. Nie no, parę rzeczy mi się nie podoba oczywiście. Ale zazwyczaj i tak mi się wszystko podoba. <laughs> Może dlatego, bo tak super się czuję grając shotgunem, ale wydaje mi się, że ten shotgun jest po prostu nieziemski. Bo stworzyli coś świetnego. Stworzyli coś naprawdę świetnego. I ta gra, jeżeli pójdzie na esporty, bo była zapowiadana, że ona właśnie będzie, będzie szła na esporty, to jak najbardziej. Jak najbardziej ją widzę, tylko muszą dopracowywać tą grę oczywiście. Muszą być odpowiednie patche, jeżeli coś się będzie nie zgadzało. Muszą być odpowiednie, odpowiednie jakieś, wiecie, udoskonalenia. Bo jednak jak to ma być na esporty, to musi być poziom jakiś. Mm, a tutaj co jeszcze chciałem powiedzieć. Tutaj taka fajna, fajny wik z tym autem. To, to jest strasznie fajne w tym Nuketown, naprawdę mapka nieziemska. Ale coś chciałem jeszcze wam dodać. Zapomniałem. Fuck this. Aha, dobra, mm, już wiem. Chciałem wam powiedzieć o tym, że jeżeli nie wiecie jeszcze, czy kupić tą grę, to powiem wam tak. Czasami są przycięcia. Jest tak zwany lag competition, dzięki któ-, przez który ktoś, jeżeli ma szybszy internet, czy po prostu ma większego farta, on was widzi wcześniej niż wy go. Tak jakby. I na przykład u was, o już koniec, u was wy strzelacie do kolesia, on was nagle zabija z dupy, a na jego killcamie jest pokazane, że wy żeście wybiegli tak o spokojnie i to on zaczął do was wcześniej strzelać. Tak to jest pokazane. Więc takie coś jest. Mapki. O mapkach się wypowiem w następnym, e, gameplayu, dosyć takim fajniejszym, bo będzie z dominacji, z A G R-em wezwanym i Hellstormem, o ile się nie mylę.
I co jeszcze, co jeszcze? Teraz ten pozytyw. Pozytywem są bronie, które nie są overpower, ludziska. Nie ma tutaj broni jak na razie, jaką bym zauważył, żeby była overpower, żeby mnie denerwowała. Może ta machina niszczycielska i ta, ten drugi, czyli C K M i granatnik są troszkę za silne. A to są C K M i granatniki, wiadomo, to jest killstreak. Tak ogólnie tutaj nie ma broni silnej. Każda broń jest mniej więcej dobrze zbalansowana. I wiadomo, S M G wygrywają w pojedynku z, karabin, z karabinami szturmowymi, ale karabin szturmowy nad większą odległość jest o wiele lepszy niż, niż S M G. Więc wiecie, no tutaj zależy od tego, jak gracie i jak wam się podoba. Ja tak naprawdę nie pamiętam żadnego koda, żeby był taki i uważam, że Black Ops dwa jest najlepszą częścią serii. Zobaczymy za jakiś czas, ale takie są moje odczucia. Więc do usłyszenia, do zobaczenia, cześć i czekam na wasze komentarze.